Dzień dobry, cześć, witam po wakacjach. Dzisiaj porozmawiamy z trzema niesamowitymi kobietami. Każda z nich stworzyła w tym wielkim, zwariowanym świecie swoją małą przestrzeń, w której się znajduje i daje bardzo dużo energii innym i same też trochę z tego czerpią. Niesamowite kobiety, dlatego zapraszam Was do dzisiejszego odcinka Onet Styl Życia Miasto. Dotarłam do pierwszego miejsca i moją pierwszą rozmówczynią jest Dorota z Fika Ceramika. Zobaczcie, jaki mam cudny dzwonek, zadzwonię. Dorota, jesteś? A, cześć!
Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.
Marta.
Dorka.
Jest ze mną Dorotka. Pogadamy trochę o ceramice. Dorota, to są same przepiękne, przecudowne rzeczy. Powiedz mi, kto je zrobił?
Bardzo miło.
No, tymi rączkami.
<laughs> Ja. Tymi, tymi nogami.
No, powiem Ci, jesteś niebywale zdolna, zazdroszczę.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Są naprawdę przeurocze te wszystkie malutkie miseczki i przyznam się od razu, bez bicia, że mam w domu jedno Twoje dzieło.
Już mów.
Usta. Usta mam w domu i służą mi bardzo dobrze. Opowiadaj, dzisiaj wszystkie moje e, rozmówczynie postanowiłam sobie, że będę pytać, skąd motywacja do wykonywania tego rodzaju zawodu. <laughs>
E, to jest bardzo trudne pytanie, ale z drugiej strony e, jakoś wszystko mnie zawsze w tym kierunku ciągnęło, e, znaczy, żeby coś robić rękoma.
Mhm.
E, bo e, ja już od w sumie od dawna mm, zawsze malowałam albo, nie wiem, restaurowałam meble, cokolwiek, byle coś takiego kreatywnego i coś zmieniać.
Okej.
No to jest super, bo to po prostu zmieniasz kawałek gliny, czy w moim wypadku porcelany, no w to wszystko, co tu widać.
Ja słyszałam, że jest to pewnego rodzaju forma medytacji, jak robisz coś rękoma. E, może to to Cię tak ciągnęło.
Może to to właśnie taki, e, taki spokój, chill i, i najfajniej jest, jak właśnie jest taki brak pośpiechu i po prostu można coś stworzyć z niczego, nie?
No a jaki masz feedback? Jak ludzie y, otrzymują Twoje rzeczy? Bo to było tak, że robiłaś początkowo na przykład dla siebie tylko?
E, najpierw to w ogóle robiłam warsztaty i zawsze to gdzieś tam leżało tak trochę obok jako takie marzenie.
Mhm.
E, I jak zaczęłam to już robić tak na pełną skalę, no to okazało się, że to jest mega super i strasznie, strasznie duża frajda, chociaż zawsze się mega boję tego feedbacku. Zawsze się strasznie boję, że ktoś powie nie, że to nie tak, tak, że to nie tak sobie wyobrażali, że to inaczej, nie wiem, na zdjęciach, ale e, wiesz co, to się mega, mega rzadko zdarza.
Ale miałaś tak kiedyś? Mhm.
E, no, zdarza się czasem, e, ale bardzo rzadko. Natomiast najmilsze, najmilsze feedbacki, jakie mam, to jest jak ktoś na przykład mówi mi, że nie wiem, dostał filiżankę i teraz na przykład ta kawa zupełnie inaczej smakuje, nie? I to jest tak strasznie miłe i to jest taka mega motywacja do tego, żeby to robić e, dalej.
E, I dlatego też zawsze strasznie fajne są targi w ogóle. Jak się wystawiam gdzieś na targach, to właśnie ten kontakt z ludźmi, no bo tutaj go nie mam, nie? Tu jestem po prostu zamknięta, wysyłam, robię, a tam mam po prostu taką możliwość, żeby naprawdę porozmawiać z tymi ludźmi.
Mhm.
Tak.
No dobrze, ale powiedz mi, bo tutaj widzimy Twoje rzeczy, a gdzie one powstają?
Zaraz za tymi drzwiami.
Idziemy?
Zapraszam.
I tu jest pracownia.
Tak, to jest mój, mój świat.
I co się tutaj dzieje w tym świecie?
Mały. No, w tym świecie powstają te wszystkie naczynia, tak, przy użyciu też takich maszyn.
Tak.
<laughs> E, tutaj e, wysychają.
Czy masz wykształcenie w tym kierunku, że robisz tą ceramikę?
E, nie, studiowałam psychologię.
O, no to właściwie tę samą stronę.
Prawie, że to samo.
<laughs>
E, nie skończyłam tej psychologii e, i z takich względów e, w sumie prywatnych zaczęłam szukać jakiejś odskoczni, takiego miejsca właśnie wyciszenia.
Mhm.
Trafiłam przypadkowo całkiem na pracownię ceramiczną. I zaczęłam tam spędzać coraz więcej czasu, coraz więcej, coraz więcej. W końcu e, nauczyłam się, też poszłam na taki kurs i zaczęłam sama uczyć innych. Znaczy głównie chciałam prowadzić warsztaty z dziećmi, dla dzieci.
A, super.
Tak, to jest ekstra.
Mhm.
<laughs> Ale też takie trochę męczące i potem nie miałam czasu na specjalnie nic więcej. I w końcu przyszła pandemia.
Mhm.
Trzeba było zamknąć warsztaty.
Mhm.
I tak się złożyło, że mogłam więcej energii poświęcić temu, co chciałam robić.
Sama.
Dla, tak, bardziej jakby dla siebie, dla innych.
Co, co, czyli sytuacja zmusiła Cię do tego, że musiała, mogłaś w końcu zrobić to, co chciałaś.
Trochę spełnić swoje <laughs> marzenie.
Spełnić swoje marzenie. No i super, i realizujesz się teraz, spełniasz swoje marzenie, masz swoją firmę prężnie działającą, masz swój świat, realizujesz się i znalazłaś swoją niszę.
Tak, to właśnie jest, jestem z tego, no, to jest mega wielka radość, tak? Robić te rzeczy i to, że y, ludziom sprawia frajdę, to, że mają je w domu. To jest do maksa miłe.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Bardzo się cieszę, że jesteś osobą, która znalazła swoją niszę, znalazła, ma swój świat w tym dużym świecie, a ja idę dalej rozmawiać z dziewczynami, które mam nadzieję, że też mają takie swoje światy.
Dzięki. Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie. Jest z nami Patrycja.
Witam.
Patrycja, opowiesz nam trochę, czym się zajmujesz?
Pracuję w firmie Avon już od piętnastu lat. Jestem na stanowisku starszego menadżera.
No i co sprawiło, że wybrałaś taką drogę w swoim życiu? Bo piętnaście lat, no to jest kawał czasu.
Tak.
Co było Twoją motywacją?
Moją motywacją były głównie elastyczne godziny współpracy.
Mhm.
Wtedy piętnaście lat temu pracowałam tam w restauracji, no i miałam te dwa dni w tygodniu, żeby poświęcić na dodatkowe zajęcia.
Czyli to było Twoje dodatkowe zajęcie, początkowo.
Tak, dodatkowo tak. Natomiast już po pół roku tej dodatkowej pracy zrezygnowałam ze stałej I od piętnastu lat jestem związana z firmą Avon.
Mhm. Nadal masz te elastyczne godziny pracy?
Nadal, nadal sobie sama ustalam czas, e, i sama decyduję o tym, czy dzisiaj chcę pracować dwie godziny, czy pięć, czy jutro w ogóle będę pracować. To zależy tylko ode mnie.
No dobrze, a powiedz mi, co dała Ci ta praca? Co daje Ci na co dzień? Czujesz się spełniona? Czujesz, że masz kontakt z kobietami? Bo podejrzewam, że to jest największy walor tej pracy.
Tak. Tak, przede wszystkim, e, co mi dała ta praca, to pewność siebie, której nigdy nie miałam. Dała mi niezależność finansową, dała mi, e, możliwość pracy w domu, przy małych dzieciach, e, więc to sobie bardzo cenię.
Mhm.
Ale właśnie to, tak, to co mówisz, no, te relacje, e, te wspaniałe kobiety, e, z którymi na co dzień pracuję, których poznaję, to tak naprawdę te relacje trwają bardzo długo, nawet parę lat. Więc to jest coś wspaniałego.
Ale bardzo mnie zastanawia ta pewność siebie. W jaki sposób ją zdobyłaś właśnie dzięki tej pracy?
Mhm. E, Przede wszystkim zawsze, e, byłam tak z boku, em, nigdy nie lubiłam jakichś wystąpień publicznych. To dla mnie takie było, mm, stresujące.
Kto by pomyślał, no teraz tutaj w ogóle po prostu nam opowiadasz przepięknie.
No właśnie, to dzięki tej pracy, bo też, e, nieraz, e, robiłam różnego rodzaju spotkania, prowadzę też od niedawna warsztaty kosmetyczne, więc już, em, jakby nabrałam trochę takiego doświadczenia i pewności, że to nie jest nic strasznego.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę ta firma, ta praca w Avonie mnie wzmocniła do tego, że, mm, wystąpienia publiczne nie są takie straszne, jak myślałam.
Czyli teraz jak masz na przykład pod sobą młode dziewczyny, które zaczynają tak samo jak ty, też widzisz u nich te zmiany, też widzisz, że stają się pewniejsze siebie, że sięgają jakby po swoje marzenia, po to, żeby robić coś dla siebie i dla innych?
Tak. Tak, przede wszystkim, em, najważniejsze jest to, że staram się też dla nich być taką inspiracją, że one też mogą coś osiągnąć, coś wielkiego w tej firmie, że mogą być niezależne, że mogą, em, mieć dodatkowe pieniądze dla siebie, pracować kiedy chcą.
Mhm. A powiedz mi, a jak to wygląda w liczbach? Jak, jak dużo jest osób, które...
Mhm.
Bo ja sama pamiętam, jak byłam nastolatką i pamiętam, że miałam dwie koleżanki w klasie, które były konsultantkami Avon i kupowałam raz w miesiącu taki tusz do rzęs, miałam mój ulubiony fioletowy.
Naprawdę? Wątek.
Dużo jest młodych dziewczyn, takich, które potrzebują y, wsparcia i takiego...
Tak, bardzo dużo.
Mi się wydaje, że to jest kwestia właśnie tego, że kobiety się zbierają i dodają sobie nawzajem pewności siebie, to o czym mówiłaś.
Tak, tak, testują kosmetyki, e, chcą też, e, coś sobie zarobić i też, em, też coś osiągnąć, mimo że są takie młode. No.
No i to jest takie szerzenie piękna, wydaje mi się, tak?
Tak, dokładnie tak jest.
My wszystkie kobiety lubimy.
Natomiast <laughs> wracając do Twojego pytania, no ja przez te piętnaście lat zrekrutowałam bezpośrednio, e, pod siebie prawie trzysta osób.
E, natomiast w zespole mam prawie dziewięćset.
No dobrze, to już wiemy właściwie, jak wyglądała Twoja droga, jak Avon wspiera kobiety. Powiedz mi, co Ty takiego najważniejszego w tym znalazłaś, poza tymi elastycznymi godzinami pracy? Co, co takiego Twojego w tym jest?
Mhm. E, tak naprawdę takie mm, poczucie bezpieczeństwa, bo jednak e, dużo mi daje ta stabilizacja finansowa e, i to bezpieczeństwo, e, gdzie czuję się taka spokojna, że e, mogę współpracować z firmą, która właśnie nie tylko sprzedaje kosmetyki, ale e, też pomaga kobietom, też jestem częścią tego zespołu.
O,
To jest dla mnie bardzo ważne.
wspaniale. Bardzo Ci w takim razie dziękuję. Widać, jesteś spełniona i e, zadowolona, a, a to bardzo cieszy.
Ja również. Tak.
Cieszy zawsze widok takiej kobiety szczęśliwej.
Zadowolonej, dokładnie.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Moją ostatnią rozmówczynią jest pani Patrycja Piekutowska, skrzypaczka, która koncertowała ponad, w ponad czterdziestu krajach na świecie. Zerkam tutaj na panią Patrycję, ponieważ jest już ze mną.
Dzień dobry.
Um, I porozmawiamy o tym, jak zaczęła się jej historia ze skrzypcami i nie tylko. No więc pani Patrycjo, dzisiaj e, zadaję pytanie każdej z moich rozmówczyń. E, skąd motywacja do wykonywania tego no, zawodu? No bo to jest e, arcydzieło grać, <laughs> ale jednocześnie też no, zawód.
Tak, oczywiście. Tu panią zaskoczę, bo ta historia sięga, to dzisiaj bardzo ładnie brzmi, ubiegłego wieku. <laughs> A mianowicie jak miałam dosłownie trzy lata, byłam z moją mamą u znajomych jeszcze jej mamy, czyli mojej babci. I ten pan grał amatorsko na skrzypcach. Wyjął skrzypce z szafy, żeby było śmieszniej, bo on naprawdę robił to tylko w domu, wyciągał, grał. I ja oczywiście tego dzisiaj już nie pamiętam, ale z opowieści mamy wiem, że ja podobno zamarłam. Znaczy w ogóle jak zaczarowana, tak.
Zaczarowana.
I on coś tam grał, no takie tak, amatorskie jakieś tam rzeczy, ale grał ładnie. I ja potem pociągnęłam mamę za sukienkę i mówię, mamusiu, ja na pewno będę grała na skrzypcach. A mama tak, tak, oczywiście.
Mhm.
No i to było śmieszne, bo on to wyłapał i mówi, poczekaj do mamy. Mówi, ale Patrycja, dlaczego? Dlaczego tak mówisz? Przecież jesteś malutka. A ja powiedziałam, bo to jest instrument, który można mieć blisko serca.
O.
No i tak się stało. Ten tekst jakby naznaczył całe moje życie, ten mój tekst, bo rzeczywiście granie jest dla mnie najważniejsze pod kątem przekazywania i dawania ludziom emocji.
No tak, tak. Wymiana, po prostu wymiana taka w czystej postaci.
Tak. Tak.
No ale dobrze, skoro mówi Pani o dzieciach, to jak w tym wszystkim, w tej karierze, no bo to jest ogromna kariera, połączyć życie rodzinne, dzieci, znaleźć ten czas dla, dla siebie, dla bliskich i, no i też siebie. I, i, i między innymi też dawać tą cząstkę siebie podczas tych koncertów. Jak to wszystko można zgrać?
Ja y, zostałam mamą już na takim etapie mojej kariery, gdzie dokładnie wiedziałam, jak to wszystko <laughs> funkcjonuje, jakby już Byłam po, po myślę, jakichś jedenastu, dwunastu latach no, jeżdżenia bardzo dużo po świecie.
Mhm.
I powiem szczerze, że to wszystko się da, znaczy wszystko jest możliwe, tylko trzeba złapać dobry balans w tym wszystkim. Pamiętam, jak mój starszy synek, który teraz niedługo skończy trzynaście lat, był bardzo mały, to robiłam tak, żeby latać jak najkrótszymi połączeniami, czyli potrafiłam na przykład na półtora dnia do Chin lecieć, albo na trzy dni do Ameryki Południowej, gdzie miałam przez wiele lat impresaria.
Tak się, tak, tak się da na półtora dnia do Chin?
Powiem szczerze, da się, da się, da się, da się. Znaczy jest to ogromne zmęczenie, ale mi zależało, żeby na jak najkrócej go zostawiać.
Wow. Mhm. Słyszałam, czytałam, że jeszcze oprócz tego wszystkiego ta fundacja. E, skąd jeszcze w pani ta siła? No bo to, to jest, dla mnie to jest nadludzkie. To jest <laughs> nie, niesamowite.
Znaczy ja nie ukrywam, że ja po prostu podjęłam bardzo ważną decyzję te parę lat temu wynikającą z choroby mojego syna. Mój syn jest po trzech operacjach na otwartym sercu.
Mhm.
Ostatnio już miał na szczęście ponad sześć lat temu i jest w fantastycznej kondycji. Ale to jest tak, że ja coś sobie przewartościowałam w życiu i nigdy nie zapomnę, to się wydarzyło właśnie po jego trzecim, bardzo dużym zabiegu. Ja miałam koncert w Sala de São Paulo. To jest jedna z najważniejszych sal koncertowych Ameryki Południowej na parę tysięcy miejsc. I tam na scenie przeżyłam coś niebywałego, mianowicie nie poczułam nic. Znaczy, oczywiście dałam z siebie wszystko, no to po tylu latach na scenie to jest taki profesjonalizm, że nikt, nikt tego nie wyczuje.
Mhm.
Ale ja poczułam jakąś taką pustkę, że to już nie jest to, to mnie nie spełnia.
To nie.
To, co ja przeżyłam w moim życiu prywatnym jako mama, zupełnie ustawiło gdzie indziej moją psychikę. No i tak się zaczęła cała moja droga charytatywna. Dzisiaj to jest y, prawie dwanaście bardzo dużych modernizacji w Centrum Zdrowia Dziecka wartych no, blisko siedem milionów złotych. Ja to wszystko sama załatwiam. To jest moja pasja. Współpracuję od pięciu lat bardzo ściśle ze światem biznesu, bo ja nie robię w ogóle zbiórek publicznych ani internetowych.
Mhm.
No i stało się tak, że ja to po prostu uwielbiam, ale połączyłam to też z wielkimi galami charytatywnymi, z największymi światowymi gwiazdami opery. Ja te gale wymyślam, prowadzę, wszystko się odbywa praktycznie bez żadnych kosztów, a te, które są, są w stu procentach pokryte przez sponsorów, więc to jest taki czystej krwi koncert charytatywny, bo sto procent pieniążków z biletów idzie na te remonty. Ale teraz postanowiłam, że jednak wracam bardziej do grania, bo mi strasznie brakuje sceny.
Ale to jest niebywałe, bo aż ja jestem, przepraszam, speechless, jestem naprawdę, <laughs> yy, naprawdę mnie zamurowało, chyba tak jak, podobnie jak panią, kiedy pierwszy raz pani słyszała skrzypce, bo to jest tak godne podziwu, co pani robi i zastanawiam się, jak właśnie tą Energię znaleźć w sobie. Jak, jak niesamowitym trzeba być człowiekiem, żeby znaleźć w sobie takie pokłady energii, żeby robić rzeczy z pasją, jeszcze pomagać, żyć.
I mieć dwóch urwisów w domu.
Po...
<laughs>
No, no, no więc właśnie, jak?
Znaczy powiem szczerze, że ja jakby w kategorii ile można zrobić mając dwóch synów, osiągnęłam apogeum cztery lata temu. Myślę, że to jest taka y, fajna puenta. Ja poleciałam z moimi dziećmi na osiemnaście dni do Australii sama. Adaś miał siedem miesięcy, Antoś siedem lat. Po tym, i jeszcze zagrałam tam dwa koncerty. Po tym wiem, że wszystko można zrobić z dziećmi.
Życzyłabym sobie, żeby takich ludzi jak pani było więcej i więcej i w ogóle, żeby wszyscy tacy byli jak pani, bo to jest coś niesamowitego, co pani robi, że w tym wielkim świecie można znaleźć ten swój mały świat i w nim się tak na sto procent realizować. Także dziękuję, bardzo gratuluję i
To ja ogromnie dziękuję, bo między nami była piękna emocja, a to jest najważniejsze, jeżeli to się udaje.
my tu sobie jeszcze z panią Patrycją prywatnie rozmawiamy, a muszę koniecznie zapytać o to, co łączy fundację z Nowym Jorkiem i z festiwalem w Cannes.
To jest bardzo dobre pytanie i mam nadzieję, że zaskoczę Państwa odpowiedzią. W fundacji jest projekt Virtuosa Goes Global, który polega na tym, że udało mi się namówić różne środowiska biznesowe na świecie do wspierania Centrum Zdrowia Dziecka. Byłam zaproszona na galę charytatywną podczas festiwalu filmowego w Cannes w ubiegłym maju. Dzięki temu fundacja była beneficjentem aukcji, a tam poznałam panią, która jest jednym z organizatorów, proszę Państwa, balu charytatywnego wszystkich ambasadorów Organizacji Narodów Zjednoczonych w Nowym Jorku w grudniu. Będę miała zaszczyt grać tam koncert i fundacja też będzie beneficjentem aukcji, tym razem prowadzonej przez dom Sotheby's. Także wielkie rzeczy się dzieją.
Niesamowite połączenie. Dzięki wielkie raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj poznaliśmy trzy super dziewczyny, które inspirują, które mają moc pozytywnej energii. Mam nadzieję, że Was też zainspirowały i tak samo weźmiecie od nich trochę tej pozytywnej energii. A ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku Miasta.